Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Rafał Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Supermarket Simulator. Trochę żeśmy tutaj ogarnęli magazyn. Mam nadzieję, że towaru trochę starczy na jakiś czas. To co jest. Jeszcze tutaj potrzebujemy 636 dolarów zdobyć, żeby dokończyć towarowanie. To co się udało, to się udało, no to będzie. A resztę no niestety musimy zaczekać, aż trochę kasy przybędzie. Trochę mi się zrymowało. Super poeta zemie. Tylko tak rzucę okiem, co tutaj jest ciekawego, czego brakuje. Ale chyba wszystko jest, co? Dobra, no brakuje trochę tylko chemii tutaj, tej gospodarczej. Mam nadzieję, że niedługo ktoś przyjdzie. O, jest pierwszy szwendacz. Idzie drugi. Idzie trzecia, idzie czwarta. I tu chyba piąty będzie. O, to się rzucili jak psy na kości. Tak. Babka w marynarce jak idzie, jak zapaśnik jakiś sumo. Ale nie do nas. Przeszła i poszła. Czyżby sami faceci? Żadnej laski? Nie, jest jedna. Jest i druga, dobra, dwie laski, ale sześciu chyba facetów. Dobra, coś tam mamy. Ale trochę większe ludzie zakupy róbcie, trochę większe. No mamy prawie połowę brakującej kwoty. No już mamy 455, jeszcze tylko 200 dolarów. No, jeszcze 100 dolarów, niecałe.
Ta prawie cyckami poszorowała o ścianę. Dobra, i no w sumie powinno starczyć. No i mamy to. Towar leży jak długi. Czekajcie, to jest tu. Dobra, mamy WCB befy. O. No w sumie tego mogłem nie zamawiać, ale dobra, już niech będzie. Zawsze o te dwie stówki by było mniej. Dobra, tutaj ten proszek do zmywarki. No i sapu. Dobra. I by było wszystko. Ale jeszcze tak. Raz, dwa, trzy. Się przydały. Tutaj, no tutaj wszystko jest. I no, sraj taśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, weźmy to wszystko. I tutaj tego. Dawaj dychę. 666 tam zostało dolary. I mam godzinę 17, proszę Państwa. No, z tym papierem trochę przesadziłem. Ale spokojnie, ludzie dupy przycierają, kupują na zapas. Jak by była pandemia, to też. Jakby się bali, że zasrają się na śmierć. I umrą z zardzewiałą dupą, no. Pamiętajcie, jest jeszcze woda. Zawsze można ją umyć, nie?
Dobra, to pozostaje na zewnątrz. Pod drzewkiem. O. Kolejny. A myślałem, że to będzie zielony. No i mamy zielony. Jeszcze jedna półka pusta jest. Jeszcze jedna pełna półka pusta jest. O. Zrozumieliście coś z tego? No. I 2000 już przekroczyliśmy. No, ale tego papieru to już my promocję możemy urządzać. Trzecia rolka, 3 rolki w cenie 5. O, jeszcze zielony. Czy zielony to już szedł? O, jest tutaj jeszcze dziura jedna. O, a. A to? To też jest zielony, ale zielony to już tam nie wejdzie. No i tu zielony. Dobra. No, myślałem, że to pani goła idzie, ale nie. Na szczęście, bo już się przeraziłem. Dobra, godzina 9, już nic nie zamówię. Może tak zaprośmy tutaj kogoś, może ktoś przyjdzie. Zechce. Pani chyba do mnie idzie. Dzień dobry, proszę pani. Ja już dawno nikogo nie obsługiwałem, zapomniałem, jak to się robi. I pani co do grosza, super. A pan tutaj nabrał tego towaru. Nie dość, że pan prawie łysy, to jeszcze nabrał 2 szampony, no. 8,36. I po złości każe mi wydawać sobie resztę.
A pani nabrała dwie torby papieru do dupy i gotóweczka 3,42. 3,42. Proszę bardzo. O, 229,99. Nie mógł pan jeszcze czegoś za jednego centa wziąć, by pan miał równo 300. O, a ten idzie na jakąś imprezę. Albo robi 3 kegi browara. No dobra. Wiecie co, zobaczmy, czego będzie brakować. Na pewno kegi browara. Weźmy od razu może 3. Znajdźmy je. Raz, dwa, trzy. Dobra, dajmy 4, bo jest pusto. O, woda zeszła cała. Raz, dwa, dajmy 3. Dobra, z tym się możemy wstrzymać. Woda jeszcze nie. Mleko jest na dworzu. Co tutaj jeszcze? Ile tych steków zamówiliśmy? Ja cię kręcę. Tutaj to jest. No tutaj też można było dać po kartonie keczupu i sosu pikantnego i keczupu, dobrze mówię. I. Czego tu by najbardziej brakowało? Jajka dwunastki można dać. Tylko żeśmy je jeszcze potrafili znaleźć. Jest. Dobra. Zamówienie na jutro jest zrobione. Podsumowujemy dzień.
Mieliśmy 76 klientów, standardowo 22 narzekało na ceny, 57 było zadowolonych, 7020 i 15 centów zarobiliśmy. Wydaliśmy 11 401 na zatowarowanie. Ło, dużo. 4380 mamy na minusie. A stan naszego konta wynosi 5613 i 81 centów. I tym radosnym tym wchodzimy w nowy dzień. Czekajcie, muszę to zobaczyć. Bo pospadały ceny. I chyba najlepiej będzie po obrazkach. Sól podniosła się. Gdzie ja tam będę po ciemku soli cenę podnosił? Jasne, że po widoku. 2,47, czyli będzie 2,97. Dobra, to już mamy sól z głowy. Co tam jeszcze? Wybielacz poszedł do góry. 5,16, czyli będzie 5,66. Proszę bardzo. Wybielacz. Coś tutaj jeszcze. Płatki miodowe poszły w dół. No to właśnie już mamy winowajcę całego zamieszania. Dobra. O, ale sporo poszły w dół. 7,18 na 5,84. Dobra, i jeszcze kurczak poszedł do góry. Kurczak poszedł do góry, czyli tak, mamy miód, mamy tutaj sól, kurczak tutaj jest 9,93, czyli będzie 10,43. O, ceni się kurczak, ceni.
I jeszcze coś zmieniałem ceny. Dobra, no. A, tutaj ten wybielacz. Czyli mamy 4 łącznie i to już powinno być wszystko. Chyba że jeszcze coś jest poza kadrem zrobione. Ale chyba nie. Dobra, to by było wszystko. Dobra, zapłaćmy może. Zróbmy zamówienie. Zapłaćmy rachunki, bo to już straszą komornikiem. Czy ja mogę zatrudnić? A, jeszcze 744 osoby. Dobra, uzupełnijmy to. O, ale wysoko. Praktycznie sam alkohol przyszedł. A to chlejusy, pijaki jedne do roboty się wziąć, a nie tylko 800 plus i na przelew. No. Ja myślę, że co? Że państwo wam dodrukuje? No w sumie ostatnio to robili, no. I pieniądze straciły na wartości. Dobra. Ależ mnie nos zaswędział, ależ mnie obgadujecie. Ja to słyszę. Ja to słyszę. Obgadujecie. Dobra, sosik ostry. Ostry na tą stronę. Oj, będę musiał się zaraz chyba podrapać po kolanie. Ej. Wyjdź z tej paczki, wyjdź ze śmietnika. No coś ty. Dobra, i jeszcze jedna paczka jajka.
Dobra, oni sobie tutaj chodzą. Ziemniaki i kurczaki by zamówił i fryty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa i raz, dwa. Może zamów to. Zamów to, będzie ci łatwiej. No i proszę bardzo. Ziemniaki teraz. Dobra. I reszty by było tyle. Czy papier to już szedł? Dobra, zielony można dorzucić. Zielony wejdzie już cały. Pyk. I już. Bo trochę za dużo towaru mam na zewnątrz. Przydałoby się coś poupychać. A nie jeszcze robić magazyn magazynu. I to by było na tyle. Dobra, tu mamy ziemniaki. Tu też. Tu co mamy? Frytki. Czy frytki się zmieszczą? Zmieszczą się frytki. I bardzo dobrze. A tu mamy kolejnego przedstawiciela płci. Płci. Czekajcie. Płci latającej.
Opierzony, choć nie w tej chwili. Później tylko będzie obróbka termiczna i podanie na stół. I zamienienie na kości, a mięso trafi do żołądka, a z żołądka wiadomo gdzie, w odpowiednie miejsce. Wiecie co, otworzyłbym sklep, ale chyba już na to nie mamy czasu, więc ja bardzo dziękuję za to, że byliście. Jak się podobało, to łapka w górę, subik. Sprawa komentarza oczywiście należy do Was. Ja oczywiście zapraszam jak zwykle na kolejne moje odcinki i produkcje. I trzymajcie się. Hej, do zobaczenia.